Witam z tej strony Wiesław Paleta z infokurier kropka p l. Dowozimy informacje na cały świat. Parę dni temu ukazał się zwiastun najnowszego wydarzenia Santa Claus is Coming to U E przygotowany przez Parlament Studencki Uniwersytetu Ekonomicznego. I przez te parę dni wszystkie media buczały o tym, że Parlament Studencki przygotowuje wydarzenie z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich studentów. Przejdźmy się teraz po ulicach Katowic i zapytajmy ludzi, co sądzą o najnowszym zwiastunie i czy wezmą udział w nadchodzącym wydarzeniu. Zapraszam. O, mamy kogoś. Dzień dobry, Wiesław Paleta z tej strony infokurier kropka p l. Czy słyszała pani może o nadchodzącym wydarzeniu Santa Claus is Coming to U E?
Dzień dobry, tak, tak, słyszałam. Myślę, że cała Polska o nim słyszała. Cóż mogę powiedzieć? Patrząc na profesjonalizm tej produkcji, muszę przyznać, że bardzo żałuję, że nie studiuję na U E, ponieważ byłabym pierwszą osobą, która by się zapisała na to wydarzenie.
Dziękuję bardzo i przechodzimy do następnej osoby. Przepraszam! Przepraszam bardzo! Tak? Witam, Wiesław Paleta z tej strony.
Tam, dzień dobry.
Słyszał pan może o nadchodzącym wydarzeniu Santa Claus is Coming to U E organizowanym przez Parlament Studencki Uniwersytetu Ekonomicznego?
E, wie pan co, ja ostatnio e, moim Golfem czwórką jechałem na czwórce e, i jechałem z koleżanką i się jej właśnie pytałem e, o ten uniwersytet ekonomiczny. I ona mi powiedziała, że to jest w ogóle super szkoła, super uniwersytet, tacy wykształceni ludzie. Się pytam, no dobra, a o co chodzi z tym wydarzeniem? I ona mi wtedy mówi, że kurde, super, jakieś firmy, konkursy, jakaś oprawa profesjonalna. Mówię, no muszę wziąć udział.
Jak państwo możecie zauważyć, pełny profesjonalizm. Widzimy się pierwszego grudnia. O, mamy kolejną osobę. Dzień dobry, Wiesław Paleta z tej strony infokurier kropka p l. Słyszał pan może o nadchodzącym wydarzeniu Santa Claus is Coming to U E?
Dzień dobry. No oczywiście, że słyszałem. E, Siedziałem ostatnio przed komputerem, oglądałem internet i zobaczyłem nadchodzące wydarzenie, no i się zainteresowałem. Postanowiłem zobaczyć, e, zobaczyć co, co będzie na tym wydarzeniu. No i jestem naprawdę zainteresowany, na pewno będę brał udział. E, I myślę, że to jest świetna inicjatywa ze strony parlamentu i całego uniwersytetu i no czekam z niecierpliwością na ten, na te, na to wydarzenie.
Dziękujemy ślicznie za odpowiedź i przechodzimy do następnej osoby. Dzień dobry! Wiesław Paleta z tej strony infokurier kropka p l. Słyszał pan może o nadchodzącym wydarzeniu Santa Claus is Coming to U E?
E, tak, słyszałem, widziałem wiele pozytywnych opinii po poprzednich e, edycjach. E, widziałem też bardzo dużo różnych e, reklam i tak dalej. E, na pewno z kolegami weźmiemy udział i z koleżankami. E, mamy nadzieję, że w tym roku będzie jeszcze lepiej niż w poprzednich latach.
Dziękujemy serdecznie. Mamy jeszcze czas na jedną osobę, także zaraz się widzimy.
Dobra, cięcie, mamy to.
Słuchaj, nie po to dawałem ci te pieniądze, żebyś teraz mi odwalał jakiś szajs, rozumiesz? Mam jej dokładny adres i mogę tam być w pół godziny i się nią zająć. Także albo powiesz to, co miałeś powiedzieć, albo już jej więcej nie zobaczysz. Rozumiemy się?
No do, dobrze, dobrze, rozumiem.
No, to kręcimy dalej. Mamy naszą ostatnią osobę. Dzień dobry, Wiesław Paleta, Infokurier kropka p l. Słyszała pani może o nadchodzącym wydarzeniu Santa Claus is Coming to U E?
Y, Nie, w sumie, w sumie nie słyszę.
Zamknij się. Słyszał pan może o nadchodzącym wydarzeniu Santa Claus is Coming to U E?
E, Tak, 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 s- słyszałem. Em, Świetna inicjatywa. Pomaga studentom przetrwać ten trudny czas. Bardzo się cieszę, że parlament organizuje takie wspaniałe wydarzenia.
Bardzo dziękujemy, bardzo dobrze się pan sprawił. A państwu dziękujemy za oglądanie tego wywiadu i widzimy się pierwszego grudnia.